Dzień dobry, nazywam się Łukasz Abgarowicz. Od sześciu lat jestem posłem z ramienia Platformy Obywatelskiej, a dzisiaj kandyduję z naszego okręgu do Senatu. Taki system pozwoli łatwiej budować powiązania. Mam doświadczenia, pracowałem przez te sześć lat w Komisji Infrastruktury, która właśnie zajmuje się inwestycjami.
Funkcjonariusze Centralnego Biura Antykorupcyjnego przeprowadzili kontrolę prawidłowości i prawdziwości oświadczeń majątkowych składanych w latach dwa tysiące pierwszym do dwa tysiące szóstego przez senatora Łukasza Abgarowicza. Nasi funkcjonariusze, sprawdzając te oświadczenia, wykryli szereg nieprawidłowości. Między innymi ustalili, że wartość niewpisanych do oświadczeń majątkowych składników majątkowych sięga kilkuset tysięcy złotych. Na podstawie nieprawidłowości, które wykryli funkcjonariusze Centralnego Biura Antykorupcyjnego, Prokuratura Okręgowa w Warszawie wszczęła śledztwo w sprawie podejrzenia zatajenia nieprawdy w oświadczeniach majątkowych.
Czas podjąć prawdziwą walkę z korupcją i przestępcami, by żyło się lepiej wszystkim.